Zadanie. Oblicz objętość i pole całkowite ostrosłupa prawidłowego czworokątnego, w którym podstawa wynosi 64 cm kwadratowe, a wysokość ściany bocznej jest równa 6 cm. Te informacje z naszego zadania tutaj już częściowo wstawiłem na rysunek, czyli mamy wysokość 6 cm. Jednostki będę pisał tylko przy odpowiedziach. No i ok, jeszcze mamy podstawa. Pole podstawy jest równe 64 cm kwadratowe. W podstawie jest kwadrat. Skąd my wiemy? Ponieważ jest to ostrosłup prawidłowy czworokątny, więc jest to informacja, że w podstawie wszystkie boki i kąty są identyczne, a mamy cztery boki, więc jest to kwadrat. I okej, no to jaki jest wzór na pole kwadratu? A kwadrat to jest wzór na pole kwadratu, ale to pole jest dane 64, więc nie trudno zauważyć, że jak tutaj spierwiastkujemy 64, no to otrzymujesz 8. No bo 8 razy 8 to pole 64. No i naszą ósemeczkę wstawmy tutaj na rysunek. Ale tutaj wysokość nam podzieliła ósemeczkę na dwie równe części, na dwie czwórki. Ponieważ w ścianach przecież mamy trójkąty równoramienne, więc ta wysokość 6 cm pokroiła nam ósemkę na dwie czwórki. W zadaniu możemy jeszcze poprowadzić odcinek FE. No i powstał nam tutaj taki oto trójkąt. Odcinek FE jest równy też 4. Dlaczego? Ponieważ gdyby się FE przedłużył tutaj na lewą stronę, no to mamy tyle samo z lewej, tyle samo z prawej strony, a łącznie 8. Zwłaszcza gdybyś narysował podstawę z lotu ptaka, to byś to z pewnością zauważył, więc ten kawałek FE jest równy 4 cm. Więc ten trójkąt wyciągamy na zewnątrz, no i zaznaczamy naszą czwóreczkę. No i możemy tutaj z twierdzenia Pitagorasa wyliczyć wysokość. To jest właśnie tenże trójkąt, tu mamy kąt prosty, no i liczymy. H kwadrat, dodajemy boki przy kącie prostym. H kwadrat dodać 4 kwadrat równa się przeciwprostokątna do kwadratu. No i tutaj podnosimy do kwadratu, czyli w tym miejscu 16 się pojawi, a tutaj 36. To myślę, że jest ok. Myślę, że to jest w miarę przystępne.
H kwadrat przepisuję, 36 też przepisuję, a 16 zmienia stronę, zmienia znak. H kwadrat równa się, wykonujemy odejmowanie, powstaje nam 20. No i kwadrat zamieniamy na pierwiastek tej liczby z drugiej strony, czyli pierwiastek z 20. Albo rozkładasz to na dobry iloczyn, czyli 4 razy 5 i zauważamy, że czwórka się pierwiastkuje i wpisujemy od razu wynik 2 pierwiastek z 5. A jak potrzebujesz, to robimy tak zwaną kreskę, czyli rozkładamy 20 na iloczyn liczb pierwszych. Z prawej strony kreski będą pojawiały się liczby pierwsze. 20 dzielimy na 2 to 10. 10 dzielimy na 2 to 5. 5 dzieli się już tylko na 5 i kończymy wszystko jedynką. No i tutaj mamy parkę. 2 i 2 daje nam dwójkę i ta dwójka wyskakuje nam przed znak pierwiastka. To jest ta oto dwójka, a piątka, która była bez parki, trafia nam pod znak pierwiastka. No i mamy już h. A jak mamy h, to możemy obliczyć już objętość. Wzór na objętość to 1/3 pola podstawy razy wysokość. 1/3, no to 1/3. Pole podstawy było nawet w treści, to jest 64 cm kwadratowe. A h to 2 pierwiastek z 5. Przed chwilą wyliczyliśmy. Tu niestety nic się nie skróci, ale to nie ma dla nas większego znaczenia. Te dwie liczby wymnożymy i wrzucimy je do licznika. 64 razy 2 to będzie 128 pierwiastek z 5 przez 3. No i tu oczywiście w odpowiedziach dopiszemy jednostki sześcienne, ale do odpowiedzi jeszcze daleko, ponieważ mamy jeszcze do obliczenia pole całkowite, czyli ile trzeba przygotować papieru albo jakiegoś innego materiału, na przykład blachy, z której chcemy wykonać taki model bryły. Podstawę już mamy, ale trzeba obliczyć ścianę boczną, która jest trójkątem równoramiennym. A my przecież już mamy tutaj w podstawie 8, to są te dwie czwóreczki, i wysokość naszego trójkąta to 6. Więc pole ściany to jest 1 druga z 8 to 4. 4 razy 6, 24. Mam jedną taką ściankę w naszej bryle. Ale pole całkowite to jest pole podstawy i pole boczne. Więc to jest dopiero jedna ścianka, a potrzebujemy pola bocznego. A pole boczne to są 4 takie ścianki.
Więc pole całkowite przepisujemy, PP, no to właśnie w treści 64, a pole boczne zrobimy bezpośrednio tutaj w tym przykładzie, czyli jeszcze raz 24, ta jedna ścianka razy 4 sztuki, czyli 4 razy 24. Dalej rachunki, kolejność działań. PC równa się 64 przepisujemy, tu wykonujemy mnożenie pisemnie albo na kalkulatorze. Wykonujemy dodawanie liczb, no i mamy pole całkowite 160 cm². No i w zasadzie napiszemy za chwilę odpowiedź, tak, tutaj, ale jeżeli Cię interesuje, jak to zadanie można zrobić inną metodą, no to musisz poczekać, bo powiem to dopiero po odpowiedzi. Więc najpierw odpowiedź. Objętość ostrosłupa wynosi 128 pierwiastek z 5 przez 3 cm sześcienne, zaś pole całkowite 160 cm². No i teraz obiecana druga metoda. Mieliśmy już tu wyliczoną ósemkę z naszej podstawy, prawda? Pole było 64, ta ósemka i te dwie czwórki, czyli to jest kolejna ósemka. Zadanie należy zacząć tak jak przed chwilą, ale trzeba zauważyć, że zamiast tego trójkąta, z którego korzystaliśmy przed momentem, i to była pierwsza metoda, możemy wykorzystać trójkąt FCS. Zauważ, to jest ściana, ok? Więc możemy obliczyć krawędź boczną, która w poprzednim sposobie nie była nam potrzebna. A tutaj wyliczmy krawędź boczną, no bo jak mamy tutaj 6, 4, no to mamy tutaj kąt prosty. Z twierdzenia Pitagorasa liczymy k. 6 kwadrat dodać 4 kwadrat, przy kącie prostym dodajemy boki, równa się przeciwprostokątna do kwadratu. Tutaj 36 dodać 16 równa się k kwadrat. Wykonaliśmy kwadraty. Teraz sumujemy 52 równa się k kwadrat, no i kwadrat zamieniamy na pierwiastek z liczby 52. No i rozkładamy to na dobry iloczyn, 4 razy 13, czyli 2 pierwiastek z 13. Jeżeli chcesz, możesz 52 rozłożyć przez tak zwaną kreskę, tak jak w sposobie pierwszym. Już mamy tę krawędź. No ale chcemy wykorzystać ten żółty trójkąt, więc brakuje nam jeszcze odcinka FC do obliczenia wysokości. Więc zauważamy, że cała przekątna w kwadracie jest prostą sprawą, bo wzór znamy, d równa się a pierwiastek z 2. Wkładamy zamiast a ósemkę i mamy cała przekątna AC 8 pierwiastek z 2. Ale FC to jest połowa przekątnej, czyli to jest 4 pierwiastek z 2. No nie? 1 druga D, połowa przekątnej, to jest FC. No i mamy już ten odcinek. Więc możemy przejść do trójkąta żółtego. Tu masz H, tu masz krawędź 2 pierwiastek z 13, a FC to połowa przekątnej naszej w naszym kwadraciku. 4 pierwiastek z 2. No i tu po raz kolejny do znudzenia twierdzenie Pitagorasa. H kwadrat dodać 4 pierwiastek z 2 do kwadratu równa się przeciw prostokątna 2 pierwiastek z 13 do kwadratu. H kwadrat przepisujemy. Tutaj trochę w pamięci. 4 do kwadratu to 16. Pamiętamy 16. Teraz kwadrat z pierwiastkiem się skraca, to dwójka. 2 razy 16 to 32. No i tutaj czynimy podobnie. 2 do kwadratu to 4. Mamy w głowie 4. Kwadrat z pierwiastkiem się skraca, to 13. I 4 razy 13 to 52. Możemy to na kartce wykonać wolniej. No i teraz h kwadrat równa się, no i 52 minus 32. Tutaj zmieniamy stronę dla liczby 32. Zmieniamy stronę, zmieniamy znak, mamy odejmowanie. Tutaj w drugi sposób robię trochę szybciej. Musisz mi to wybaczyć. No i h kwadrat to jest pierwiastek z 20. Na pierwiastek z 20 już się nam pojawiał wcześniej. Robiliśmy to przez kreskę. To jest 2 pierwiastek z 5. No i dalej możesz sobie liczyć objętość tak jak w sposobie pierwszym. Wcześniej też wyszła nam taka sama wysokość. Więc albo robisz trójkąt FES, prawda, ten pierwotny FES, albo ten trójkąt żółty FCS. Wybór należy do Ciebie. Ale chyba ta pierwsza metoda była bardziej przystępna.